Cześć, dzieciaki! Pomożecie mi ponazywać owoce i warzywa? To jest brokuł. Brokuł, a to nie jest brokuł. Co to jest? Czy to cytryna? Nie, to pomarańcza. A to, kto z was wie, takie fioletowe? Bakłażan. Co to może być? To jest chyba ziemniak. <laughs> Ziemniak, okej. A to jest jakaś taka dziwna cebula. Cebula. A to jest smoczy owoc. Jedliście kiedyś smoczy owoc? Ja je bardzo lubię. Nie są tak ostre jak papryczka, bo papryczka jest bardzo ostra. Ale może lubicie sok z cytryny? Ponoć małe dzieci lubią sok z cytryny. Albo marchewki. Lubicie też marchewki? Ja bardzo. I lubię jeść sałatę i banany. <laughs> Lubię jeść banany. Troszkę mniej lubię kukurydzę, ale też jest super. A to jest kapuśniaczek. Kapuśniaczek. To wygląda na arbuza. Lubicie jeść latem arbuza albo jabłka? Jabłka? Lubicie jeść jabłka? Ja tak, ale lubię też winogrona. Winogrona. I czasami dynie też lubię. Dynie są super. I truskawki latem lubię jeść, tylko pamiętajcie, trzeba je dokładnie umyć. I to jest też cebula, ale jakaś taka dziwna. Do zobaczenia, polajkujcie i zasubskrybujcie nasz kanał, aby zobaczyć więcej takich filmików. Pa!